Wrocław, ulica Wygodna. Wyjazd na Sienkiewicza. Dojazd do Jedności. Gdzieniegdzie prześwituje słońce, ale widać granatowe chmury w oddali. Może spaść deszcz. Widzę jeszcze duży billboard. Izabela Bodnar, wasza prezydent Wrocławia. No, jednak wyborcy zdecydowali inaczej. Jedności. Odnowiłem ubezpieczenie samochodu. Zrobiłem strzyżenie. Co prawda niewiele jest do strzyżenia, ale jednak.
Browary Jedności Róg Wyszyńskiego.